Siemanko! W dzisiejszym odcinku pokażemy Ci według nas najlepszy trening na świeżym powietrzu z wykorzystaniem własnej masy ciała i co najwyżej będziesz potrzebował tylko ławki w parku. Trening zajmie Ci około 20 minut, pokażemy Ci dwie wersje ćwiczenia, tak żeby mógł każdy dostosować je pod swoje możliwości fizyczne. I pamiętaj, ziomeczku, nie ma złej pogody, a jeżeli jest, to zostań sobie w domu i tam sobie poćwicz. Zacznij od rozgrzewki, to najważniejsza część treningu. Pozwoli zminimalizować ryzyko kontuzji, zwłaszcza jeśli dopiero zaczynasz ćwiczyć. Zacznij od 5 minut szybkiego marszu lub 5 minut lekkiego truchtu. Po upływie tego czasu zatrzymaj się, wejdź na trawkę i zacznij od ćwiczenia numer 1. W marszu 10 przyciągnięć na nogę, kolana do klatki z wypadem nogi w przód, plus dołożymy sobie do tego skręt tułowia, odcinka piersiowego raz lewo, raz prawą stronę. Ćwiczenie numer 2. Również w marszu. Staramy się wykopać, unosić nogi do góry przed klatkę, raz lewą, raz prawą, 10 powtórzeń na lewą i na prawą nogę. I ćwiczenie numer 3, będzie to 15 klasycznych przysiadów. Staraj się trzymać stopy na szerokość barków. W momencie wykonania przysiadu prowadź ramiona w przód jako przeciwwagę. Gdy będziesz wracał, ramiona mają wrócić do pozycji wyjściowej. Zwróć uwagę na oddychanie, wyobraź sobie, że stoisz po pas w wodzie. W momencie wykonania przysiadu nabierz powietrza przez nos, wracając wypuszczaj powietrze ustami. Całość rozgrzewki powinna zająć Ci od 8 do 10 minut. Część główna to 4 ćwiczenia wykonywane w obwodach, czyli po kolei. W sumie zrób 3 obwody. Odpoczywasz po każdym tyle, ile potrzebujesz. Znajdź w zasięgu wzroku ławkę w parku lub niski murek mniej więcej o wysokości wspomnianej ławki. Ćwiczenie numer 1 będą to wejścia na ławkę. Stań przed ławką i wchodź na nią naprzemiennie nogami. Wchodząc, wykonuj wdech nosem, na górze wyprostuj się i zejdź tą samą nogą, wypuszczając powietrze ustami. Wykonaj 10 powtórzeń na nogę. Jeśli czujesz ból podczas wykonywania tego ćwiczenia, wykonaj 20 przysiadów z rękami założonymi na głowie. Odpocznij około 30 sekund i przejdź do kolejnego ćwiczenia. Ćwiczenie numer 2. Pompki. Zrób podpór z rękami na szerokość barków, zepnij poślad i plecy. Zrotuj rękę, by ustabilizować obręcz barkową. Wykonując wdech nosem, zejdź klatką tak nisko jak potrafisz, najlepiej by klatka dotknęła ziemi. Wykonując wydech ustami, wyprostuj ramiona, wykonaj od 10 do 20 powtórzeń. Zwróć uwagę, aby utrzymać spięte ciało i żeby biodra nie opadały. Jeżeli nie wiesz, jak wykonać prawidłową pompkę, to kliknij w kartę obok. Jeśli chcesz ułatwić sobie pompkę, możesz wykorzystać ławkę. Odpocznij około 30 sekund i przejdź do kolejnego ćwiczenia.
Ćwiczenie numer 3. Bieg alpejski. Przyjmij pozycję podporu przodem tak jak do pompki. Staraj się przeskakiwać z nogi na nogę, na zmianę przyciągać raz lewą, raz prawą w kierunku ramion. Będzie to zabójstwo dla twoich już zmęczonych nóg, a brzuch też fajnie przy tym popracuje. Wykonaj po 10 przeskoków na nogę, czyli łącznie 20 sztuk. Odpocznij około 30 sekund i przejdź do ostatniego ćwiczenia. Wersja na ziemi jest za trudna? Wykonaj to samo ćwiczenie w podporze o ławkę lub murek.
Ćwiczenie numer 4. Przyciąganie kolan do dłoni. Stań w pozycji zasadniczej, czyli stopy ustaw na szerokość bioder. Staraj się dynamicznie przeskakiwać z nogi na nogę, unosząc kolana jak najwyżej, przyciągając kolana do wyciągniętych dłoni. Wykonaj 20 przeskoków z nogi na nogę. Jeżeli ta wersja jest zbyt hardkorowa, wykonaj tak zwany bieg bokserski, starając się imitować ruchy boksera. Przyjmij gardę, przeskakując z nogi na nogę, wyprowadzaj przy tym ciosy proste, raz lewą, raz prawą ręką. Wyprowadź 20 ciosów. Wykonałeś właśnie jeden cały obwód. Odpocznij tyle, ile potrzebujesz, lub jeżeli chcesz dać sobie w kość, to nie dłużej niż jedną minutę. I powtórz całość jeszcze dwa razy. Cooldown, wyciszenie. Jeżeli po twoim skończonym treningu pikawa wali ci jak szalona, to może lepszym pomysłem niż siąść na ławce będzie jeszcze się przejść, tak jak ja teraz. Twoje tętno się uspokoi, twój oddech wróci do normy, a ty możesz w międzyczasie podziwiać te piękne widoki, a jak już tak odpoczywasz na łonie natury, pomyśl, jakie benefity niesie ze sobą aktywność fizyczna na świeżym powietrzu. Na pewno poprawi się praca twojego układu oddechowego, wzrośnie poziom witaminy D3, o ile będzie słoneczny dzień, nie tak jak dzisiaj. Poprawi się twoja odporność i na pewno zredukuje się stres, bo tak pokazują wszystkie badania. A po takim treningu na pewno będzie spało ci się dużo lepiej. A z drugiej strony to, gdzie mieszkamy, może mieć wpływ na zanieczyszczenie powietrza. Dlatego warto rozważyć bieganie na świeżym powietrzu, zwłaszcza w okresie zimowym, kiedy wszyscy kopcą w piecach. Taki trening możesz zrobić naprawdę wszędzie, nawet na wakacjach. A trening na świeżym powietrzu będzie nie tylko urozmaiceniem twojego procesu treningowego, ale też świetnie wpłynie na twoje zdrowie i samopoczucie. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, zostawić lajka, uderzyć w dzwona, no i ruszcie dupę, idźcie poćwiczyć. Do zobaczyska. Yeah. Po to się robi przysiady właśnie, żeby można się wyspać w plenerze.